Panie ministrze, przyjechał pan dzisiaj do Łukowa, aby?
Aby wesprzeć kandydatów do powiatu łukowskiego, do Rady Miasta Łuków, na burmistrza Łukowa, na starostę łukowskiego i na radnego Sejmiku Województwa Lubelskiego, po to, żeby utrzymać władzę w powiacie lubelskim, bo takiego rozwoju powiat łukowski, lubelski mówię, takiego rozwoju powiat łukowski jak miał w ostatnich 5 latach, to nie miał w życiu. Przez całe swoje istnienie od 98 roku w życiu tyle dróg, tyle obiektów, tyle infrastruktury nie było zrobionej, bądź naprawionej, bądź wyremontowanej. Łuków potrzebuje porządnego gospodarza, który nie boi się współpracować, nie obraża się, tylko rzeczywiście wykorzystuje szansę na rozwój Łukowa, tak jak to robił Darek Szóstek przed 2018 rokiem. No a Sejmik Województwa Lubelskiego potrzebuje Ryszarda Szczygła, przewodniczącego klubu radnych PiS, który świetnie reprezentuje ziemię łukowską w województwie lubelskim i ma z tego Łukowszczyzna ogromnie wiele pożytku.
Z jakim przesłaniem Prawo i Sprawiedliwość idzie w te wybory samorządowe?
Bezpieczna przyszłość regionu. Tu w województwie lubelskim bezpieczeństwo jest dla nas w województwie lubelskim najważniejsze. I to nie chodzi tylko o to militarne, zewnętrzne, czy też o bezpieczeństwo na ulicach miast. Tu chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo w każdym wymiarze, także tym edukacyjnym. Organy prowadzące szkoły to są właśnie samorządowcy. Oni potrzebują wsparcia również, żeby zapewnić spokój dla nauczycieli i uczniów, bronić szkoły przed ideologizacją. Bezpieczeństwo w ruchu drogowym to jest przecież rzecz, która też jest w gestii samorządów. Bezpieczna przyszłość regionu. Człowiek przede wszystkim chce się czuć bezpiecznie w tym pięknym kraju, tak jak to ma do tej pory. No i jesteśmy na tak, tak dla inwestycji. Nie zwijamy Polski jak koalicja 13 grudnia, tylko rozwijamy. CPK. Chcemy Polski kwitnącej, a nie zwijanej. Kwitnącej tak jak przez ostatnie 5 lat.
Każda partia idzie do wyborów po to, żeby utrzymać lub zdobyć władzę. Wy idziecie po to, żeby ją utrzymać. Czy w Sejmiku Województwa Lubelskiego dalej PiS będzie miał większość, pana zdaniem?
Jestem przekonany, sondaże na to jednoznacznie wskazują, że mamy szansę na bezwzględną większość w sejmiku, ale też jawią się na horyzoncie koalicjanci, którzy nawet przy bezwzględnej większości mogą z nami współpracować. Jesteśmy otwarci na współpracę.
Czego pożyczy pan kandydatom, którzy są dzisiaj na sali?
Bardzo ciężkiej roboty aż do samej Wielkanocy. Wielkanoc to jest czas święty, trzeba odpocząć, a po Wielkanocy